Cześć, witam was bardzo serdecznie. W tym poradniku chciałem wam pokazać podstawę walki nunchaku. Zapraszam was bardzo serdecznie. Okej, moi drodzy, zanim jednak przejdziemy do jakichś technik, bo pokażę wam może niespecjalnie za dużo, gdyż byłem sam ja żadnym wielkim mistrzem yy, w nunchaku nie jestem. Znam jedynie podstawy, naprawdę takie elementarne podstawy, kilka prostych przechwytów i tego typu rzeczy. To wam zaprezentuję jak najbardziej. Natomiast chciałbym wam na początku przybliżyć historię, jaka jest związana z nunchaku. Otóż pewnie nieraz słyszeliście, że ninja posługiwali się tą bronią. Niestety w rzeczywistości tak nigdy nie było. Otóż, moi drodzy, ten mit, że ninja używali nunchaku, wziął się z tego, gdyż bowiem zapewne nieraz oglądaliście, nieraz o nich słyszeliście, może czytaliście jakieś komiksy z, nim, z nimi związane. Chodzi tutaj o bardzo znane filmy, seriale animowane, a mianowicie chodzi tutaj o Wojownicze Żółwie Ninja. Cóż, moi drodzy, jak zapewne znacie tą serię i wiecie, że był tam pewien ninja, który się nazywał Michelangelo. Otóż on właśnie władał tą bronią, jaką jest broń nunchaku, prawda? Był to pomarańczowy, no nie pomarańczowy żółw, tylko miał pomarańczowy tutaj takie yy, na oczy taką maskę, można to powiedzieć. I otóż on dysponował tą bronią. Stąd właśnie wziął się ten mit, że ninja dysponowali nunchaku. W rzeczywistości nigdy tak nie było. Ninja owszem, mieli jakby taką, taki swój odpowiednik nunchaku. Była to tak zwana kusarigama, czyli był to taki rodzaj sierpa, do którego był przyczepiony bardzo długi łańcuch, tak na około trzy cztery metry, czasem nawet sięgał i więcej, i był on zakończony z dużą, znaczy może nie dużą, ale powiedzmy wielkości gdzieś mniej więcej pięści dorosłego mężczyzny, stalowa kula. Ninja mógł przez to trzymać przeciwnika na dystans, prawda, atakować, wycinać i dobijać bardzo skutecznie sierpem. Była to śmiercionośna broń w ręku, w ręku wyszkolonego zabójcy. Ale okej, nie o tym dzisiaj. Dobrze, moi drodzy. Teraz jeszcze opowiem wam pewną legendę. Otóż nunchaku wywodzi się z Chin, to zapewne wiecie. Zostało rozsławione przez Bruce'a Lee, to też na pewno wiecie, ale jak się, jak w ogóle powstało nunchaku, tego już może niekoniecznie wiedzieć, tego po prostu niekoniecznie możecie już wiedzieć. Otóż legenda głosi, iż pewien chiński wojownik w czasie jakiejś bitwy, no niestety uległ zniszczeniu, uległ zniszczeniu jego kij, pęknął na pół, ale wojownik miał tak wielki sentyment do tej broni, że nie wyrzucił ją na śmietnik, a wziął ją z powrotem do domu, zreperował ją i połączył ją właśnie za pomocą łańcucha. W rezultacie uzyskał broń, jaką jest nunchaku. Uzyskał śmiercionośną broń, bardzo szybką, bardzo niepozorną i naprawdę skuteczną, jeżeli jesteśmy w tym bardzo dobrze wyszkoleni. Otóż nie wiem, ale jeszcze mi się wydaje chyba, że być może to prawo obejmuje. Natomiast jeszcze do kilku lat wcześniej, kiedy właśnie ja akurat, to nunchaku, to jest nunchaku piankowe, służące do treningu, ja je kupiłem kiedyś tam na zawodach.
za bodajże chyba trzydzieści złotych. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o drewniane nunchako, a jeżeli chodzi o ośmiokątne, zamocowane na łańcuchach, to nie wiem nawet, czy w Polsce nie jest ono zakazane. Zakazana po prostu sprzedaż tego produktu. Otóż jest to tak niebezpieczna broń, że jedno celne uderzenie potrafi bez problemu złamać kości. Pękają na trzaski. Jest to naprawdę dość bolesne, na pewno jest to bardzo bolesne. I także z tego, co się orientuję, operacje na naprawienie, takie zreperowanie takiej zniszczonej kości od potrzaskanej, od uderzenia nunchako jest bodajże bardzo kosztowna i niestety trwa bardzo długo. Okej, moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do podstawowych technik. Okej, moi drodzy, pierwsza podstawowa technika, czyli zwykły, prosty przechwyt pod bark. Zobaczcie. Trzymam nunchako w taki sposób. Ogólnie ta pozycja jest to najbardziej uniwersalna pozycja do wyjścia każdym atakiem nunchako. Stąd tutaj przeciwnik nie może się spodziewać, czy zaatakujemy z góry, czy też od dołu, prawda? Otóż, moi drodzy, teraz musicie jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, o której yy, w zasadzie powinienem wspomnieć na samym początku. Otóż zobaczcie, jeżeli uderzycie nunchako, załóżmy, tu jest yy, jakiś przeciwnik, cokolwiek, uderzam w to, to w momencie uderzenia nunchako będzie się wam odbijać. Ono się odbije prawdopodobnie w takiej trajektorii, jak teraz widzicie. I to jest taki moment w nunchaku, kiedy niestety nie jest w stanie nad nim nikt zapanować. To jest taki bezwład. Żeby błyskawicznie zapanować nad tą bronią, musicie wykonać jakiś obrót rotacyjny, tak, aby siła, która jest skierowana w niego, przeistoczyła się na drugą stronę i żeby po prostu nie uderzyła was. Czyli załóżmy, zaatakowałem z boku, wykonuję jeden, drugi, trzeci, czwarty przechwyt i powracam do tej samej pozycji. Musicie o tym pamiętać, to jest naprawdę bardzo ważne, gdyż bowiem to są nunchako piankowe, ale jeżeli byście sobie stworzyli własne nunchako, bo tak też można, jak najbardziej polecam coś takiego, chyba sobie właśnie też za niedługo coś takiego zrobię, to naprawdę przy drewnianym nunchaku można się bardzo narobić dużo siniaków i to jest naprawdę bardzo bolesne, możecie mi wierzyć. Okej, zobaczcie, z tej pozycji tutaj ja mogę zaatakować z góry, powrócić do tej samej pozycji, po skosie, tutaj, z boku i też powracam z obrotami, od dołu, raz, dwa, trzy obroty i teraz dolna ręka, czyli lewa. Tutaj tak samo mogę zaatakować od dołu, od góry, przechwycić i zaś, powrócić do tej samej pozycji. Mogę zaatakować z boku, z lewej, z prawej, zaś przechwycić i powrócić do tej samej pozycji. Więc z takiej pozycji przeciwnik nie może się spodziewać, czy zaatakujemy z góry, czy od dołu. Jest to bardzo fajne. Otóż, moi drodzy, teraz kolejna sprawa. Yy, po to, aby przyswoić się z tą bronią, bardzo fajnie jest ćwiczyć właśnie ten zwykły, prosty przechwyt, czyli raz, dwa, trzy. Zobaczcie. Pokażę wam sam ruch ręki z bliska. Zobaczcie. Uderzenie jest z góry do dołu, przechwyt, raz, dwa, przechwyt i trzy. Powracam do tej samej pozycji. Zobaczcie teraz jeszcze z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, cyk.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cyk. To można robić na różne sposoby, rzecz jasna. Musi, musicie to już po prostu łączyć według własnej kombinacji, prawda? Nie zawsze wyjdzie tak samo jak chcecie. Czasem nunchaku pójdzie wam troszeczkę inaczej i już musicie inaczej obrócić po prostu stronę siły, tak żebyście zapanowali nad tą bronią i powrócili do tej samej pozycji. Ok, moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do kolejnego takiego przechwytu. Ok, moi drodzy, kolejny przechwyt, jaki wam zaprezentuję, jest to przechwyt z tyłu na plecy pod barki. Otóż, moi drodzy, jest on bardzo podobny do tego, jakiego widzieliście przed chwilą. Zobaczcie. Przechwytuję po prostu nunchaku z tyłu tutaj. W taki sposób, jaki widzicie. Stąd tutaj też mam pełen zakres możliwości. Mogę zaatakować od przodu, prawda, od tyłu, przechwycić, powrócić tutaj i zaś. Tu już mogę łączyć te dwa kombinacje i wygląda to dość fajnie i efektywnie. Czyli po prostu do przodu, do tyłu, obrót, przechwyt do tyłu. Od tyłu, tu, przechwyt, do przodu, obrót, tutaj teraz mogę zmylić i powrócić też do tyłu. Czyli widzicie, już możemy wykonać sobie fajną kombinację z dwóch technik tak naprawdę. Zobaczcie z tyłu, jak wygląda sam przechwyt. Zobaczcie, atakuję od tyłu tutaj, przechwytuję kij, nie kij, tylko nunchaku do tyłu. W taki właśnie oto sposób. Zobaczcie z przodu teraz jeszcze raz. Właśnie o to chodzi, żebyśmy łączyli te wszystkie techniki. Kolejny przechwyt, jaki wam zaprezentuję, jest to przechwyt przez szyję. Otóż tutaj musicie bardzo uważać, gdyż bowiem jeżeli przechwyt wam trochę za daleko pójdzie, to bardzo łatwo tutaj właśnie możecie uderzyć się w głowę, a w szczególności w ucho. Coś wiem o uderzeniu w ucho przy tej technice, więc naprawdę musicie tutaj strasznie uważać. Jest to bardzo bolesne i też bardzo niebezpieczne oczywiście dla zdrowia. Zobaczcie. Tutaj musicie wykonać przechwyt powyżej waszego barku. Jeżeli wykonacie poniżej waszego barku, to nigdy nie chycicie drugą ręką tutaj. Druga ręka, czyli w tym wypadku moja lewa, jest przygotowywana pod barkiem. Cały czas tutaj. Zobaczcie, ja wykonuję przechwyt i mogę bez problemu złapać. Stąd tutaj mogę zaatakować z góry, tak samo od dołu. Czyli na przykład mam taki przechwyt i teraz wykonuję jeden, drugi i trzeci obrót i tutaj łapię, prawda? Zaś mogę obrócić i tak dalej. To jest bardzo fajna technika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I zaś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I zaś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Zobaczcie jeszcze na ułożenie rąk z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na przykład. I zaś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To samo mi akurat wyszło. I zaś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I zaś przechwyt tutaj, i zaś i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Tutaj kolejna sprawa przy nunchaku, zapomniałem o tym powiedzieć e, wcześniej. Bardzo pomocną rzeczą jest i to, żeby się skupić w trakcie ćwiczenia tą bronią, liczenie każdej kolejnej techniki. Jeżeli będziecie liczyć każdą technikę, zyskacie jakby większe skupienie uwagi na nunchaku, was umysł będzie lepiej pracować, przez co będą lepsze rezultaty w treningu. Ok, moi drodzy, pokażę wam teraz jeszcze jeden taki przechwyt, chociaż przechwyt to może zbyt duże słowo na określenie takiej techniki. Podchwyt wydaje mi się, że będzie tutaj lepszym określeniem. Ok, załóżmy, że ninja posługiwał się nunchaku, zakładamy tylko. I prawda, czy też trzymał jakąś drugą broń, albo jeżeli ktoś się posługuje dwoma nunchaku, czy też trzyma jakiś ważny przedmiot, nie ma do dyspozycji drugiej ręki, to musiał sobie radzić jedną. Co mu w tym pomagało wtedy? Łokieć, moi drodzy. Otóż wtedy można wykonywać taki przechwyt. Zobaczcie. Jeżeli ja podtrzymuję sobie tutaj łokciem, dociskam łokieć i ręką do mojego ciała, to jestem w takiej pozycji. Z tej pozycji też również mogę wszędzie wystrzelić i zaś powrócić tutaj. Bardzo dobra technika, bardzo fajna i bardzo przydatna. Więc też radzę wam, abyście ją ćwiczyli. Również w trakcie różnych przechwytów, jakichś prezentacji techniki czy pokazów, ten przechwyt jest bardzo przydatny. Cóż, moi drodzy, po kilku treningach i też większej wprawie, jak będziecie ćwiczyć tym nunchaku, powinniście się już umieć nim posługiwać mniej więcej w taki oto sposób. Działani. Dobrze, moi drodzy, omówiłem wam całą mechanikę oraz działanie broni, jaką jest broń nunchaku. Opowiedziałem wam też nieco historii związanej z tą bronią, cała historia powstania, nieco mitów, legend, prawda, jak to się wzięło, rzekomo, że ninja posługiwali się tą bronią. Oraz też pokazałem wam kilka dosłownie podstawowych technik, takich jakie ja znam i myślę, że będziecie to w stanie jakoś fajnie wykorzystać tam, w czasie waszych takich jakichś prywatnych treningów, do czego was również zachęcam. Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć. Jeżeli chodzi o kolejny poradnik, to będzie to poradnik z ninja, to i on się powinien ukazać gdzieś tak, wydaje mi się, na niedzielę, bądź też już w poniedziałek, czyli w przyszłym tygodniu. Okej, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia. Kolejne poradniki już niebawem. Hej!